Tak jak wcześniej wspominałem, większość tych terenów tutaj to tereny takie prawie że dziewicze, użytkowane od zaledwie kilkunastu, może 20 lat. A część z tych terenów nadal nie jest w pełni przystosowana do wypasu bydła, bo rosną tam jeszcze drzewa. I na pewno widzieliście takie filmy, w których takie dwie wielkie spycharki ciągną łańcuch i łamią drzewa. Jeżeli drzewa są duże, trzeba wykonać najpierw taki zabieg tym wielkim łańcuchem, który te drzewa połamie. Jeżeli drzewa nie są aż tak duże, można użyć takiego właśnie pługu. Podejdź tutaj. Takiego pługu z bardzo ciężkiego, z wielkim lemieszem. Tu jest szerokość jakieś, myślę, 4 metry i on pracuje na głębokości około 50 cm i podcina, wyrywa te drzewa i krzewy, ale nie tylko, bo wykonuje jeszcze podsiew. Do góry mamy takie oto siewniki, nazwijmy to bębnowe, czyli duże walce z wywierconymi dziurami, do których wsypane są nasiona trawy buffel, o ile dobrze to wymawiam. I ona jest wysiewana w takich kupeczkach, tworzy takie kępy, które są bardzo charakterystyczne dla tego krajobrazu i po jakimś czasie taki teren nadaje się pod wypas bydła. Jeżeli te krzewy tutaj urosną zbyt duże, tak tutaj, i będą nieprzydatne do wypasu bydła, bo po prostu te bydło już nie sięgnie, a ten krzew będzie nadal wypijał tą wodę, wykonuje się ponownie taki zabieg, żeby te krzewy zniszczyć i żeby wyrosły nowe, niższe krzewy oraz w tym czasie wykonuje się podsiew trawy. Koszt takiego zabiegu tutaj to w granicach 250 dolarów australijskich. Ale dlaczego właściwie australijscy rolnicy niszczą te lasy, niszczą te drzewa? Tu jesteśmy w miejscu, które nam to bardzo dokładnie obrazuje. Tutaj została jakieś 3-4 lata temu wykonana taka rekultywacja. Tutaj nie. Tutaj mamy trawę, która urosła z tego podsiewu gdzieś do pasa i około 12 hektarów takiego pastwiska jest w stanie wyżywić jedną krowę. Jeżeli byśmy tych drzew nie wycięli, teren by wyglądał tak jak tutaj. Praktycznie zero trawy, bo całą wodę wypijają drzewa. I w takim terenie potrzeba już około 50-60 hektarów na jedną krowę. Dlatego właśnie australijscy rolnicy niszczą te lasy, żeby szło na tej ziemi wypasać więcej bydła. Teraz właśnie znajdujemy się przy takim łańcuchu o długości około 130 metrów, który służy do karczowania lasu. Jest on ciągnięty przy pomocy dwóch buldożerów, dwóch spycharek o